Wielkanoc już tuż, tuż, dlatego chciałam Wam pokazać, jak ozdabiamy nasze talerze w Ciocho Cukrowni. Wiem, że większość osób to bardzo docenia i bardzo im się to podoba. No i bardzo mi miło, bo dla Was właśnie to robimy. No to jak już macie ciostko, taki kawałek ciostka, to zobaczcie, mimo że talerz jest taki fajny, to wygląda smutno. No i żeby nie wyglądało smutno, to my dodajemy sos owocowy. Sosy robimy samodzielnie. Najczęściej jest to sosik malinowy, ale bywa, że też z różnych owoców. Dodatkowo świeże owoce, no i ciocho kulki. Oprócz tego, że są mega smaczne, możecie je też dodać do tortów jako chrupiącą warstwę, to właśnie ekstra prezentują się na talerzu. My w Ciocho Cukrowni do kawki dodajemy też ciasteczko, które wypiekamy oczywiście samodzielnie, jako że Wielkanoc to jest kurczaczek. I tak, tartę Maltesers oraz brownie dubajskie w ogóle możecie znaleźć w moich e-bookach, ale lemoniady, które są przepyszne, znajdziecie tylko w Ciocho Cukrowni. No i serdecznie Was zapraszam.